Witam was, widzowie, z Gameplay.pl, a dzisiaj zagramy sobie w Akinatora i dzisiaj będą dla niego trzy rzeczy do odgadnięcia. Krzołg, Hunter z Left 4 Deada i Freeman z Half-Life'a. To może zaczniemy. Czy Krzołg zna mnie osobiście? Nie. Czy Krzołg pochodzi z Polski? Nie wiem. Czy twoja postać? Nie. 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 Tak. Nie, raczej nie. Nie próbowałem nigdy krzołgu. No nie. Czy twoja postać ma cokolwiek wspólnego z elektrycznością? No w sumie tak. Czy twoja postać mieszka w twoim domu? Nie. Nie wyobrażam sobie krzołga w domu. Czy twoja postać jest związana z Five Nights at Freddy's? Nie. Ale mi internet przycina. No nie. Czy twoja postać pochodzi z gry internetowej? No nie, bo mi nie chodzi o takiego krzołga z World of Tanks, tylko o krzołga krzołga. Nie. Tak. Już wiem. Nie. O, to nie jest róż Nie. Nie jest żołnierz. Nie wiem. Nie. Tak. Już wiem. Wie. A, no. Dobra, niech mu będzie. W końcu to jest krzołg. I teraz Hunter z Left 4 Deada. Czy twoja... Nie, kilka zabiłem. Nie. Nie. Hunter nie nosi butów. Tak. <laughs> Nie. Nie. Czemu? Tak. Nie. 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 To nie jest LOL. Nie. Tak. Nie. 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 Nie, on jest chudy raczej. To na pewno Harry Potter w ogóle nie. On nie mówi. Nie. No w sumie tak.
Tak. Tak. Nie. Wie. Nie, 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 nie. Dobra, damy mu drugą szansę. Nie, to nie jest boomer. Tak, to w końcu jest trochę krzywa. Tak, już wie. Nie. Tak. Nie. Wiedziałem, wiedziałem. On to zgadnie.
Wow!
Wiedziałem. Teraz Freeman z Half-Life'a. Doktor Freeman z Half-Life'a. Go się nie da oszukać. No chociaż z tym czołgiem trochę mi nie wyszło. W końcu to był szok. Czy twoja postać jest prawdziwa? Nie. <clears throat> Tak. Tak. No używa w końcu. Nie. Tak. No już wie chyba. Nie. Okej, już jestem. Musiałem zrobić cięcie, bo ktoś zadzwonił. Skończyliśmy na pytaniu ósmym, czy twoja postać była kiedyś w przestrzeni kosmicznej? I odpowiem, że nie wiem. Czy twoja postać nosi maskę? Nie. Nie. Tak. No już wiem. Wiedziałem! Wiedziałem!
Wow!
Tylko nie pamiętam jego imienia. Myślę doktor Freeman, ale to jest Gordon. Dobra. Więc to by było na tyle z tego odcinka Akinatora. Myślę, że się podobało. Ja zapraszam do łapkowania i subskrybowania mojego kanału. Cześć!